Między Nami Roślinami, odcinek 13. Jesień w ogrodzie bez błędów. Rzeczy, które musisz zrobić po 6 października. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już 13. odcinku podcastu Między Nami Roślinami. Październik rozgościł się już na dobre, raz jeszcze potrafi zaskoczyć złotym słońcem, ale coraz częściej przemyka po ogrodzie chłodnym wiatrem i poranną mgłą. No i przyznajcie, coraz częściej mamy ochotę zawinąć się w koc, zaparzyć herbatkę z imbirem i po prostu zwolnić. Ale zanim zupełnie zamkniemy sezon i schowamy narzędzia do szopy, to czeka nas jeszcze kilka bardzo ważnych rzeczy do zrobienia w ogrodzie. I właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Co warto zrobić po 6 października, żeby ogród odwdzięczył się zdrowiem w przyszłym sezonie? Będzie o sadzeniu drzew, cebul kwiatowych i żywopłotów, o jesiennym nawożeniu, ostatnich opryskach, tych ochronnych i wzmacniających, ale też o porządkach. Opowiem też, gdzie i kiedy warto sięgnąć po opryskiwacz, bo jesienią to naprawdę niezastąpione narzędzie, nie tylko do ochrony roślin, ale też do sprzątania. Gotowi? To zapraszam. Słuchacie podcastu Między Nami Roślinami, który tworzymy w KWAZAR, firmie z tradycją sięgającą 1989 roku, kiedy to powstał nasz pierwszy opryskiwacz. Dziś mamy ponad 35 lat doświadczenia i wciąż dostajemy pytania o części do urządzeń sprzed 2 dekad. To najlepszy dowód, że nasze opryskiwacze to jakość na lata. W podcaście dzielimy się ogrodniczą wiedzą i pasją. Zaczynamy zawsze od naturalnych metod ochrony i pielęgnacji, a dopiero gdy trzeba, sięgamy po chemię. Doradzamy, co aktualnie warto zrobić w ogrodzie, inspirujemy do zmian i pomagamy czerpać radość z codziennej pracy z roślinami. Cieszę się, że tu jesteś i będzie mi ogromnie miło, jeśli zasubskrybujesz kanał KWAZAR. Jesień, zwłaszcza październik, to naprawdę świetny czas na sadzenie roślin, szczególnie tych z odkrytym korzeniem. Dlaczego? Bo gleba jest jeszcze ciepła, wilgotna, a rośliny mają czas się zadomowić, zanim zapadną w zimowy spoczynek.
W tym okresie warto posadzić tuje, graby, ligustry, berberysy, czyli wszystko to, co planujecie na żywopłoty lub też do stworzenia struktur w ogrodzie. To także idealny moment na sadzenie drzew owocowych, jabłoni, grusz czy śliw. A jeśli marzycie o domowych malinach czy też borówkach, krzewy jagodowe również można teraz spokojnie sadzić. Przy sadzeniu ważne jest kilka rzeczy. Po pierwsze, nie sadzimy w czasie przymrozków. Lepiej wybrać dzień, kiedy ziemia jest jeszcze miękka i nieprzemarznięta. Po drugie, podlewanie. Nawet jeśli ziemia wygląda na wilgotną, warto dokładnie nawodnić miejsce wokół korzeni. Chodzi o to, by roślina miała dobry kontakt z glebą. Zawsze też lekko dociskam ziemię wokół rośliny. Nie ubijam jej jak chodnik, tylko delikatnie, żeby nie było pustych kieszeni powietrznych. I oczywiście ściółka. Kora, liście, zrębki to świetna ochrona korzeni przed wahaniami temperatury i też przed przesychaniem. Ja zawsze mam pod ręką worek zrębków, bo wiem, że przy takich jesiennych nasadzeniach to naprawdę robi różnicę. A skoro już mowa o glebie, zanim przejdziemy do kolejnych działań w ogrodzie, warto jej się dobrze przyjrzeć, bo wiecie, jesienią w ogrodzie wszystko trochę zwalnia, ale chwasty niestety nie odpuszczają. Wręcz przeciwnie, jak tylko jest trochę cieplej i mokro, potrafią rosnąć w najlepsze. Dlatego zanim zrobimy cokolwiek więcej, warto porządnie odchwaścić grządki i rabaty. Można to oczywiście zrobić klasycznie, ręcznie, z jakąś haczką, pazurkiem, ale jeśli chwastów jest naprawdę dużo, szczególnie w trawniku, można sięgnąć po herbicydy selektywne. One działają tylko na chwasty, takie jak koniczyna czy mniszek, ale nie szkodzą trawie. Tutaj świetnie sprawdzają się opryskiwacze KWAZAR, szczególnie wtedy, gdy chcemy działać precyzyjnie i nie popryskać czegoś przypadkiem. Taka drobna mgiełka i dobrze ustawiona dysza robią ogromną różnicę. Możemy skupić się tylko na miejscu, które tego potrzebuje, bez ryzyka dla innych roślin. To ważne, zwłaszcza w ogrodach ozdobnych. Kiedy mamy już ogarnięte chwasty, warto spulchnić glebę, zwłaszcza tam, gdzie ziemia trochę się ubija. Na przykład między bylinami albo w warzywniku. Nie trzeba głęboko kopać, wystarczy lekko wzruszyć wierzchnią warstwę. Dzięki temu ziemia lepiej oddycha, zatrzymuje wodę, a rośliny mają łatwiejszy dostęp do składników odżywczych. To taka szybka robota, która naprawdę robi różnicę. Ja zawsze w październiku dodaję do gleby dobrze przekompostowany kompost i naprawdę nie musi być go dużo. Nawet cienka warstwa rozłożona między roślinami działa cuda. Poprawia strukturę gleby, dostarcza naturalnych mikroorganizmów, a przy tym delikatnie zasila to, co zostaje w ogrodzie na zimę. To taki ogrodowy reset, bez pośpiechu, bez nadmiaru, ale z troską.
Obok kompostu warto sięgnąć też po nawozy jesienne, szczególnie fosforowo-potasowe. To one teraz są najważniejsze. Nie azot, który pobudza do wzrostu, tylko właśnie fosfor i potas. Dzięki nim rośliny wzmacniają system korzeniowy, stają się bardziej odporne na mróz, a pędy lepiej zdrewniają, co oznacza mniejsze ryzyko przemarznięcia. No i wiecie, jeśli używacie nawozów dolistnych albo płynnych preparatów wzmacniających, to zamiast chlapać konewką, warto sięgnąć po opryskiwacz. U mnie na rabatach świetnie sprawdza się Venus Super 360, szczególnie przy bylinach i mniejszych roślinach. Daje równą, drobną mgiełkę, którą łatwo nakierować na liście i łodygi. A jeśli robicie takie nawożenie na większym terenie, w sadzie, na grządkach albo między krzewami, to bez dwóch zdań polecam Oriona. Duża pojemność, wygodny pas nośny i porządna lanca ułatwiają pracę. Serio, można działać szybko i precyzyjnie, nie marnując ani czasu, ani nawozu. To właśnie teraz jest ten moment, żeby zasilić glebę i przygotować ją na trudne zimowe miesiące, bo dobra ziemia to podstawa nie tylko na wiosnę, ale przez cały rok. Ale jesień w ogrodzie to nie tylko liście szeleszczące pod stopami, ale też ostatnia szansa, by zabezpieczyć rośliny przed zimą. I wierzcie mi, nawet jeśli wszystko wygląda, jakby już powoli zasypiało, to teraz dzieje się najwięcej pod powierzchnią ziemi i na liściach. Po 12 października spokojnie możecie jeszcze sadzić cebule wiosennych kwiatów, tulipanów, narcyzów, hiacyntów czy krokusów. Ziemia wciąż jest na tyle ciepła, że cebulki zdążą się ukorzenić, a na wiosnę powitają Was kolorowym dywanem. A jeśli w ogrodzie macie jabłonie, to koniecznie posłuchajcie, bo po 15 października przychodzi idealny moment na oprysk przeciwko parchowi jabłoni. To choroba, która potrafi zrobić sporo szkód, szczególnie jeśli z roku na rok nie usuwamy źródła infekcji. I właśnie tutaj wkracza do akcji 5% roztwór mocznika, czyli 500 gramów mocznika na 10 litrów wody. Ten zabieg nie leczy już drzew, bo liście są w większości opadłe, ale przyspiesza ich rozkład i eliminuje zimujące zarodniki grzyba, które mogłyby zaatakować znów na wiosnę. Taki prosty zabieg, a naprawdę robi różnicę.
Tylko pamiętajcie, oprysk robimy dopiero po opadnięciu większości liści, nie wcześniej. I koniecznie wybierzcie dzień bez wiatru i bezdeszczowy, żeby roztwór dobrze osiadł na resztkach liści i miał czas zadziałać. A teraz trochę technicznie, bo przy takich zabiegach ogromne znaczenie ma dokładność i delikatność oprysku. I tutaj właśnie opryskiwacze KWAZAR Garden Pro super się sprawdzają. Ich precyzyjna dysza i wysokie ciśnienie w opryskiwaczu tworzy lekką, równą mgiełkę, która dobrze przylega do powierzchni, bez zacieków, bez przesuszania liści. Jeśli pryskacie pojedyncze drzewka albo małe nasadzenia, świetnym wyborem będzie Venus Super 360 lub dwulitrowa Gaia z lancą półmetrową. Poręczny i łatwy w użyciu. Ale jeśli wasz sad jest trochę większy, to polecam już Oriona w wersji 3, 6, 9 lub też 12 litrów z paskiem na ramię i wygodną pompką. Praca idzie sprawnie, dokładnie i bez bólu nadgarstka. No dobrze, moi drodzy, powoli zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka, ale zanim schowamy rękawiczki do szuflady i zaparzymy sobie zasłużoną herbatę, warto jeszcze zrobić jedną ostatnią rzecz w ogrodzie. Porządki. Jesień to świetny moment, żeby uporządkować przestrzeń i przygotować wszystko na zimę. Meble ogrodowe, donice, narzędzia, a nawet grille. To wszystko przydałoby się dokładnie umyć, zanim na dobre przykryje to jesienny kurz i listopadowa wilgoć. Czym czyścić? Wcale nie trzeba agresywnej chemii. Wystarczy łagodny płyn zasadowy, trochę octu albo biodegradowalny detergent. Najważniejsze, żeby było skutecznie, ale też bezpiecznie i dla materiałów, i dla środowiska. No i tutaj mam dla Was prawdziwego pomocnika. Opryskiwacz z serii KWAZAR Cleaning Pro Plus. Słuchajcie, to jest sprzęt, który naprawdę robi różnicę. Jest odporny na kwasy, zasady i rozpuszczalniki, więc śmiało możecie używać go nawet z nieco mocniejszymi preparatami. A przy tym jest bardzo wygodny, precyzyjny i lekki, czyli wszystko, co trzeba, żeby czyszczenie nie trwało godzinami i żeby nie bolały nadgarstki. Dla mnie to taka mała tajna broń na koniec sezonu. Spryskam, przetrę i gotowe. Wszystko lśni i może spokojnie przeczekać zimę w garażu czy też w altanie. A wiosną gotowe do użycia bez konieczności szorowania z zimowego brudu.
No i co, kochani, widzicie? Jesień to nie koniec ogrodu, to po prostu jego spokojniejsza wersja. Trochę mniej kwiatów, trochę więcej swetrów, ale wszystko, co zrobimy teraz, odwdzięczy się wiosną w postaci zdrowych, silnych roślin, pięknych trawników i mniejszej ilości pracy na start sezonu. A teraz jestem bardzo ciekawa Waszych jesiennych rytuałów. Dajcie znać, co jeszcze robicie w ogrodzie w październiku. Macie swoje sposoby na czyszczenie? Może specjalne miksy nawozów albo sprawdzone triki na sadzenie cebulek? I jeśli korzystacie z naszych opryskiwaczy, koniecznie wrzućcie zdjęcia na Instagramie i oznaczcie nas. Zobaczymy razem, jak wyglądają Wasze jesienne porządki, bo nie ma nic bardziej motywującego niż ogrodnicy w akcji. A w kolejnym odcinku, który pojawi się już w drugiej połowie października, porozmawiamy o tym, jak zabezpieczyć ogród na zimę, zarówno rabaty, jak i rośliny doniczkowe, które będą przezimowywać na tarasach, balkonach czy też w piwniczkach. Będzie konkretnie, praktycznie i jak zawsze z sercem. Do usłyszenia i nie zapominajcie, nawet jesienią można zakochać się w ogrodzie na nowo.